Witamy na szkoleniu online. Nazywam się Agnieszka Kiona i na co dzień pracuję w polskim zespole AdWords. Będę mieć przyjemność poprowadzić prezentację, dzięki której dowiedzą się Państwo, jak zwiększyć przychody za pomocą skuteczniejszego określania stawek AdWords i zarządzania nimi. Najpierw wyjaśnimy, czym jest maksymalna stawka C P C. Następnie przedstawimy trzy proste kroki w zarządzaniu stawkami i omówimy je szczegółowo. Na przykładzie pokażemy, jak działają one w praktyce. Na koniec przypomnimy i podsumujemy kluczowe zagadnienia. Przyjrzymy się pokrótce procesowi określania stawek w programie AdWords i różnym typom stawek dostępnych w koncie. Na tym slajdzie widzimy uproszczony widok karty grupy reklam z konta AdWords. Maksymalny C P C, czyli maksymalny koszt kliknięcia, to maksymalna kwota, jaką reklamodawca jest skłonny zapłacić za jedno kliknięcie. Ta stawka jest często nazywana państwa stawką. W widoku grupy reklam jest ona oznaczona jako domyślne maksymalne C P C, ponieważ ma ona zastosowanie tylko wówczas, jeżeli stawki C P C nie zostały ustawione na poziomie słów kluczowych. Więcej informacji na ten temat przedstawię w dalszej części prezentacji. Maksymalny C P C w sieci reklamowej jest kwotą, jaką reklamodawca jest skłonny zapłacić za jedno kliknięcie w sieci reklamowej Google. Jest to funkcja zaawansowana i nie będziemy jej omawiać podczas dzisiejszego spotkania. Średni C P C jest średnią ceną jednego kliknięcia. W programie AdWords stosowany jest model aukcyjny, więc rzeczywiste ceny kliknięć są często niższe od maksymalnej stawki C P C. Pod koniec prezentacji pokażemy link do strony, na której można znaleźć więcej informacji na temat średniego C P C. W tym przypadku ustawiliśmy maksymalną stawkę C P C grupy reklam buty na poziomie trzech złotych, co oznacza, że jesteśmy skłonni płacić maksymalnie trzy złote za kliknięcie naszej reklamy butów. Aby reklamy mogły być wyświetlane, trzeba ustawić maksymalną stawkę C P C w każdej grupie reklam. Można jednak także ustawić indywidualne maksymalne stawki C P C dla poszczególnych słów kluczowych. Zarządzanie stawkami na poziomie słów kluczowych może być bardzo skuteczne, jednak podczas tego szkolenia skupimy się na konfiguracji stawek na poziomie grupy reklam. Omówione techniki można także stosować na poziomie stawek poszczególnych słów kluczowych.
Przyjrzyjmy się teraz trzem prostym krokom, dzięki którym będą Państwo mogli skutecznie zarządzać stawkami AdWords. W celu określenia stawek zalecamy wykonanie następujących trzech prostych kroków. Po pierwsze, należy określić kwotę średnich przychodów z każdego kliknięcia reklamy i wyświetlenia witryny. Jest to wartość kliknięcia. Po drugie, należy ustawić maksymalną stawkę C P C poniżej wartości kliknięcia. I po trzecie, należy dostosowywać stawkę aż do uzyskania poziomu generującego najwyższe przychody. Każdy z kroków omówimy teraz bardziej szczegółowo, a więc zaczynamy. Pierwszym krokiem do określenia stawek jest ustalenie wysokości przychodów z jednego kliknięcia reklamy. Jest to tak zwana wartość kliknięcia, stanowiąca maksymalną kwotę, jaką można wydać na kliknięcie bez generowania strat. Obliczmy wartość kliknięcia grupy reklam buty. Dla uproszczenia omówimy przykład z pomiarem zysków ze sprzedaży. Wyjaśnimy jednak także, jak niektóre obliczenia można wykorzystać w kampaniach nastawionych na pozyskiwanie potencjalnych sprzedaży lub rejestracji, a nie na sprzedaż. Pierwszym krokiem jest określenie wysokości zysku generowanego z AdWords. W tym celu musimy ustalić, ile kliknięć doprowadziło do sprzedaży. Po upływie tygodnia nasza reklama buty została wyświetlona dziesięć tysięcy razy i otrzymała sto kliknięć. Patrząc na wyniki sprzedaży, stwierdzamy, że owe sto kliknięć doprowadziło do sprzedaży pięciu par butów. W tym momencie istotna jest liczba sprzedaży pochodzących z AdWords w porównaniu z innymi formami reklamy. Jeśli nie śledzą Państwo jeszcze liczby sprzedaży pochodzących z AdWords, pod koniec wykładu udostępnimy linki do odpowiednich materiałów. W tej chwili zarabiamy czterysta pięćdziesiąt złotych na każdej sprzedanej parze butów. Każda para kosztuje nas trzysta złotych. Aby obliczyć zysk, odejmiemy nasze koszty od ceny sprzedaży. czterysta pięćdziesiąt minus trzysta złotych równa się sto pięćdziesiąt złotych. Więc nasz zysk z każdej sprzedaży przed odliczeniem kosztów reklamy wynosi sto pięćdziesiąt złotych. Teraz, aby obliczyć łączny zysk przed odliczeniem kosztów reklamy, mnożymy zysk z każdej sprzedaży przez liczbę sprzedanych par butów. Jeśli sprzedaliśmy pięć par butów, uzyskując z jednej pary zysk sto pięćdziesiąt złotych, to zarobiliśmy siedemset pięćdziesiąt złotych przed odliczeniem kosztów reklamy. Po obliczeniu zysku wygenerowanego przez program AdWords możemy wrócić do naszych stu uzyskanych kliknięć i określić wysokość stawki każdego z nich.
Aby określić wartość kliknięcia, musimy podzielić nasz zysk przed odliczeniem kosztów reklamy przez liczbę otrzymanych kliknięć. siedemset pięćdziesiąt złotych podzielone przez sto kliknięć daje wartość kliknięcia w wysokości siedem i pół złotego. To oznacza, że każde kliknięcie reklamy daje nam siedem i pół złotego. Aby obliczyć wartość kliknięcia w kampanii generującej konwersję, takie jak potencjalna sprzedaż lub rejestracja kont, możemy odjąć cenę sprzedaży od wybranej przez nas wartości potencjalnej sprzedaży lub rejestracji. Powodem, dla którego chcemy obliczyć wartość kliknięcia, jest zamiar określenia najbardziej opłacalnej maksymalnej stawki C P C w naszej grupie reklam. Zwiększenie maksymalnych stawek C P C zwykle powoduje wzrost liczby kliknięć naszych reklam, co przekłada się na wzrost liczby sprzedaży i zysku przed odliczeniem kosztów reklamy. Jednak ponieważ wymaga to podniesienia stawek, rosną także koszty reklamy, co wpływa na nasz zysk. Istnieje punkt, po przekroczeniu którego koszt dodatkowych kliknięć staje się wyższy od generowanych przez niego zysków. Na szczęście do określenia skutecznych stawek w programie AdWords nie trzeba dokładnie znać mechanizmów rządzących tym procesem. Najprościej jest zwyczajnie wypróbować różne stawki, co za chwilę zademonstrujemy. Na podstawie wartości kliknięcia w naszej grupie reklam buty możemy teraz określić najbardziej opłacalną maksymalną stawkę C P C. To jest krok numer dwa. Określenie stawki początkowej poniżej wartości kliknięcia. Aby zmienić stawkę na karcie grupy reklam w koncie AdWords, wystarczy kliknąć bieżącą kwotę, domyślny maksymalny C P C. Zostanie wyświetlone okno, w którym można wprowadzić nową stawkę. Wysokość stawki początkowej należy określić poniżej wartości kliknięcia na poziomie dla Państwa komfortowym. W naszym przykładzie określimy stawkę na poziomie trzech złotych. Po określeniu stawki początkowej należy poczekać na zgromadzenie wystarczającej liczby sprzedaży lub konwersji w programie AdWords. Generalnie należy poczekać na zgromadzenie co najmniej dwudziestu konwersji przed przystąpieniem do analizy wyników i podjęciem dalszych decyzji. W przypadku niewielkiej liczby sprzedaży lub potencjalnych sprzedaży wyniki mogą nie być wiarygodne. Na koniec obliczamy zysk uzyskany przy użyciu stawki początkowej, odejmując łączne koszty reklamy od zysku przed odliczeniem kosztów reklamy. Po obliczeniu zysków ze stawki początkowej możemy przejść do kroku trzeciego. Pora trochę poeksperymentować. To jest krok trzeci. Dostosowujemy stawkę, aby dojść do punktu, który generuje najwyższy zysk.
Pamiętając, jaka była wysokość zysku przy stawce początkowej, należy podnosić stawkę. W naszym przykładzie podnosimy ją do poziomu cztery i pół złotego. Teraz musimy ponownie zmierzyć zysk. Tak jak poprzednio, czekamy na uzyskanie odpowiedniej ilości danych. Generalnie nie należy podejmować żadnych decyzji przed uzyskaniem co najmniej dwudziestu sprzedaży lub potencjalnych sprzedaży. Jeżeli zysk wzrósł, należy rozważyć ponowne zwiększenie stawki. W pewnym momencie zwiększenie stawki spowoduje zmniejszenie zysków. Oczywiście nie należy wówczas podnosić dalej stawki. Należy ją minimalnie obniżyć i postarać się określić idealną stawkę, która będzie generowała maksymalny zysk. Aby zaprezentować ten proces w praktyce, w następnej sekcji omówimy go na przykładzie. Jednak po raz kolejny przypominamy, nie należy podnosić stawki powyżej wartości kliknięcia. W przeciwnym razie ryzykują Państwo straty. Przyjrzyjmy się teraz, w jaki sposób można zwiększyć zyski poprzez regulację stawek. Rozważmy hipotetyczne wyniki z omawianej wcześniej grupy reklam buty. Wiemy, że nasza wartość kliknięcia wynosi siedem i pół złotego, więc zaczynamy od maksymalnej stawki C P C poniżej siedmiu i pół złotych. W tym przypadku jest to trzy złote. W ciągu tygodnia otrzymaliśmy sto kliknięć o średniej wartości C P C dwa i pół złotego. Łączne koszty reklamy wyniosły więc dwieście pięćdziesiąt złotych. Z tych stu kliknięć uzyskaliśmy sprzedaż pięciu par butów i zarobiliśmy na nich siedemset pięćdziesiąt złotych przed odliczeniem kosztów reklamy. Po odjęciu od tego zysku siedemset pięćdziesiąt złotych kosztów reklamy dwieście pięćdziesiąt złotych otrzymujemy zysk po odliczeniu kosztów reklamy w wysokości pięciuset złotych. W drugim tygodniu spróbujmy podnieść maksymalną stawkę C P C do czterech i pół złotych, aby sprawdzić, czy pozwoli nam to zwiększyć zyski. Po sprawdzeniu łącznej wartości sprzedaży i kosztów widzimy, że podniesienie maksymalnej stawki C P C spowodowało zwiększenie zysków z pięciuset do tysiąca dwustu złotych. W trzecim tygodniu zwiększymy naszą maksymalną stawkę C P C do kwoty sześciu złotych. W tym przypadku spowodowało to zmniejszenie zysków z tysiąca dwustu do tysiąca złotych. Osiągnęliśmy zatem punkt, powyżej którego podnoszenie stawki nie zwiększa zysków. W czwartym tygodniu musimy spróbować czegoś innego. Przypominamy, że po osiągnięciu punktu, powyżej którego podnoszenie maksymalnej stawki C P C nie powoduje zwiększenia zysku, należy obniżyć stawkę.
Dlatego też, ponieważ stawka cztery i pół złotego przynosiła wyższy zysk niż stawka sześć złotych, spróbujmy ustawić ją pomiędzy tymi wartościami, powiedzmy na poziomie pięciu złotych. Okazało się, że maksymalna stawka C P C pięć złotych daje zysk tysiąc dwieście sześćdziesiąt, czyli najwyższy w ciągu czterech tygodni. W ten sposób, eksperymentując ze stawkami, zwiększyliśmy nasz zysk z pięciuset złotych tygodniowo do tysiąca dwustu sześćdziesięciu. Przypomnijmy sobie teraz podstawowe informacje, które omówiliśmy podczas dzisiejszego szkolenia. Trzy kroki określania stawek. Najpierw należy określić najwyższą kwotę, jaką są Państwo skłonni płacić za kliknięcie, to jest wartość kliknięcia. Przypominamy, że wartość kliknięcia wyznacza granicę wysokości stawki, która pozwala na zachowanie opłacalności. Oblicza się ją przez podzielenie zysku przed odliczeniem kosztów reklamy przez liczbę uzyskanych kliknięć. W drugim kroku należy określić stawkę początkową poniżej wartości kliknięcia, a następnie dostosowywać stawkę aż do osiągnięcia punktu, który generuje największy zysk. Przypominamy, że generalnie nie należy podejmować żadnych decyzji odnośnie stawek przed uzyskaniem co najmniej dwudziestu nowych konwersji. Maksymalną stawkę C P C należy podnosić aż do momentu, w którym zysk zacznie spadać. Wtedy należy ją trochę obniżyć, aż do uzyskania poziomu maksymalnego zysku. Dostosowywanie stawek jest procesem ciągłym. Od czasu do czasu warto sprawdzić, czy maksymalne stawki C P C są ustawione na poziomie dającym najwyższe zyski.